Gdzie my jesteśmy?
Sama nie wiem, ale na pewno tędy będziemy wracać do Equestrii. <gasps> Musimy jak najszybciej znaleźć koronę i tu wrócić. Proponuję, żebyśmy najpierw przeszukali zamek.
Spoko pomysł. Wiesz, myślę, że nowa ty nie powinna...
Chodźmy, Spike. Ja naprawdę nie chcę taka być dłużej niż to konieczne.
Ale z drugiej strony nie musisz się męczyć z niewygodnymi skrzydłami.
Au! Moja magia tutaj nie działa.
Zrozumiałe. Zauważ, że nie masz już rogu.
Co?
Ta, musimy ci znaleźć jakieś lustro.
Co o tym sądzisz, Spike? Te przedmioty też ona ukradła w Equestrii? Czym ja jestem?
O, wszystko w porządku?
To mi nie wygląda na zamek.
Wszystkiemu dziwię się, to inny świat. Wszystko tutaj jest nie tak, jakby czegoś było brak. Nogi plączą się, miałam cztery, a mam dwie. Lecz muszę sobie radę dać, wiedzę chcę garściami brać. W tym świecie nie ma magii, skrzydeł tutaj brak. Ciuchy mają dziwne dość, chude nogi, mały nos. Wszystko mi się trochę myli, wzbudzam śmiech. Lecz im dłużej tak przyglądam się, tym więcej widzę wspólnych cech. Co za dziwny świat, niełatwo tu odnaleźć się, bo to dziwny świat, dziwny świat. Wszystko jak w dziwacznym śnie, bo to dziwny świat.
Co za dziwny świat.
O, przepraszam cię. Ja znalazłam ją i pomyślałam, że powinnam jej oddać. Nie wiedziałam, że to ty ją zgubiłaś.
Owszem, ja! I właśnie po nią szłam, kiedy ty mnie ubiegłaś i wszystko zepsułaś. Nie wolno ci podnosić rzeczy, które nie należą do ciebie.
Ale ona wcale nie należy do ciebie.
Słucham?
Nie, nic.
Tak myślałam. Jest już prawie moja, dobrze o tym wiesz. Jesteś naprawdę żałosna. Nic dziwnego, że przyjaźnisz się tylko ze zwierzakami.
Jak śmiesz się do niej tak odzywać?
Coś ty powiedziała?
Powiedziałam, jak śmiesz tak się do niej odzywać?
Musisz być tu nowa. Ja mogę rozmawiać z każdym w taki sposób, w jaki chcę.
Nie wierzę, że to zrobiłaś.
Nie mogłam nie zareagować.
Wiesz, chodzi o to, nikt nie przeciwstawia się Sunset Shimmer.
Sunset Shimmer?
Słyszałaś o niej?
Tak jakby.
Nie pamiętam, żebym cię tu wcześniej widziała. Przeniosłaś się do Canterlot z innego liceum?
Tak, z innego <laughs> liceum. Nazywam się Twilight.
A ja... Fluttershy!
Sorki, jeszcze raz?
Fluttershy!
To brzmi, jakbyś mówiła Fluttershy, ale jak to się...
O, mamusiu! Co to za uroczy słodziak!
To Spike, mój pies.
O, jest taki cudny! Proszę, to dla ciebie, piesiu. O, dałabym dosłownie wszystko, żeby wiedzieć, o czym on naprawdę myśli.
Zazwyczaj sam mi to mówi.
O, co to ma znaczyć?
O, nic takiego, <laughs> to nieważne. Sunset Shimmer powiedziała, że coś podniosłaś, coś, co należy do niej. To nie była korona przypadkiem?
Skąd o tym wiesz?
A, tak strzeliłam. Masz ją jeszcze? Ale wiesz, gdzie teraz jest?
Mhm. Dziś rano rozdawałam ulotki schroniska dla zwierząt. Jak zawsze w środę. Schronisko dla zwierząt Canterlot szuka wolontariuszy. Pomóżcie zwierzętom, które potrzebują pomocy. Au! Nie mam pojęcia, skąd się tam wzięła, ale nie chciałam, żeby coś się z nią stało i postanowiłam ją oddać dyrektor Celestii.
Dyrektor Celestia? Ona tu rządzi?
Można tak powiedzieć. Tak naprawdę to ona i wicedyrektor Luna ustanawiają przepisy.
Gdzie ona jest?
Pewnie w swoim gabinecie.
Trzecie drzwi po lewej.
Dzięki!
O, czekaj. Właściwie nie wolno przyprowadzać zwierząt do szkoły. Najlepiej włóż go do plecaka. Ja tak robię. Bardzo za mną tęsknią, gdy jestem w szkole cały dzień.
O, dobra, dziękuję.
O nie! Spóźnię się na lekcję.
Proszę wejść. W czym mogę pomóc?
Uff. Nazywam się Twilight Sparkle, jestem tu nowa i otóż z tego co wiem, Fluttershy znalazła dziś rano koronę i dała ją pani.
Tak. Wicedyrektor Luna umieściła ją w bezpiecznym miejscu. Nie wiem, jak znalazła się na trawniku. Chcesz wziąć udział w tegorocznych wyborach księżniczki jesiennego balu?
Nie, nie do końca. Tak naprawdę prawda jest taka, że widzi pani, korona jest właściwie księżniczka jesiennego balu?
To ważna impreza w szkole Canterlot.
Tak jak wielka gala galopu?
Ech, wielka gala galopu?
O, to była ważna impreza w mojej starej szkole. <laughs>
Też wybierano księżniczkę?
Tak, ale ona nie była właściwie uczennicą.
Tu w liceum Canterlot uczniowie wybierają jedną osobę, która będzie ich reprezentować. Na jesiennym balu wręczamy jej koronę.
Pytała pani, czy chce wziąć udział w wyborach księżniczki. Każdy może się zgłosić?
Tak, tylko poproś szefową komitetu organizacji balu, żeby cię wpisała na listę. Masz jeszcze jakąś sprawę?
Nie, to już wszystko.
W razie jakichkolwiek pytań mój gabinet jest zawsze otwarty.
Twilight, dlaczego nie powiedziałaś, że korona jest twoja i chcesz ją odebrać?
No, chciałam to zrobić, ale gdyby ktoś z nich pojawił się w Equestrii, mówiąc, że jest z krainy dwunogich istot z rękami, pomyślelibyśmy, że to wariat.
Może i masz rację.
Jeśli chcę odzyskać koronę, to muszę zostać księżniczką jesiennego balu w Canterlot. I to właśnie zamierzam zrobić.
A jak konkretnie chcesz się za to zabrać?
Nie mam bladego pojęcia.
Jejku.
Hej!
Przede mną.
Wiem, że mało się znamy, ale chciałabym cię poprosić o pewną przysługę.
Nie ma sprawy.
Chcę kandydować na księżniczkę jesiennego balu i...
Nie, o rety. Przepraszam, ale...